Pytanie od Damiana Szczygielskiego o odległość między sobą. Bliżej czy dalej? Jak do tego podchodzić? No właśnie.
Bliżej.
<laughs> Jak sobie wyznaczyć taką optymalną odległość?
Zawsze bliżej.
No wiadomo, jak będzie nam piłka przechodzić za każdym razem, no to musimy ją zwężyć.
To trzeba... Brawo.
Ale od czego wyjść?
Od tego wyjść, żeby piłka nie przechodziła między nami. Ja uważam, że to jest zdroworozsądkowe. Po prostu.
Czyli za ręce się łapiemy.
Panie trenerze, próbować, nie wiązać linkami, tylko po prostu reagować na to, w którym miejscu ma pan problemy.
Mhm. Obserwować.
Brawo. Nie ma nic lepszego.
Ja nigdy nie określam tego odległością, bo ona jest trudna, natomiast uważam, że takie zdanie, które działa zawodnikom na wyobraźnię, brzmi: im bliżej własnej bramki, tym bliżej.
Nie jesteśmy w stanie. Tym bliżej siebie. Dokładnie tak.
A proporcje odległości pomiędzy zawodnikami formacji, a pomiędzy formacjami też powinny być podobne.
Im bliżej bramki, tak? W sensie czy?
Im bliżej swojej bramki, tym odległości mniejsze. No, mówimy o truizm.